Tego nie dowiesz się w większości gabinetów lekarskich. trzydzieści gramów białka znajdziesz w następujących produktach. Dlaczego w ogóle trzydzieści gramów? Bo to jest optymalna ilość, która powinna mieć miejsce na śniadanie, obiad i kolację. Jeżeli jesteś pięćdziesięcio lub sześćdziesięciokilogramową kobietą, to ta wartość, około dziewięćdziesiąt gramów białka dobowo, będzie dla Ciebie odpowiednią wersją. Jeżeli jesteś mężczyzną, myślę, że możemy to zwiększyć do czterdziestu gramów per posiłek. I teraz zobaczmy, gdzie ta ilość białka się kryje. Po pierwsze, sto pięćdziesiąt gramów chudego mięsa, takiego jak pierś kurczaka czy pierś indyka, a nawet stek albo chuda wieprzowina, to doskonała pozycja, aby znaleźć się na Twoje śniadanie, obiad albo kolację. W końcu kto powiedział, że nie można zjeść kanapki ze sznyclem na śniadanko? dwieście gramów chudej ryby. Pamiętajmy, że ryby pomimo tego, że zawierają kwasy tłuszczowe omega trzy i fosfor, to mają nieco mniej białka w stugramowej porcji. Pamiętajcie też o tym, że zawsze mówimy tutaj o produkcie świeżym, wyciągniętym z lodówki jeszcze przed obróbką termiczną. Zatem sto pięćdziesiąt gramów mięsa, które jest już upieczone czy uduszone, to jest jednak dwieście gramów produktu surowego.